Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj w ten piękny jesienny dzień na herbatę, na pyszną, rozgrzewającą jesienno-zimową herbatę. Jesień kojarzy mi się z długimi wieczorami przy świecach, z książką i właśnie z filiżanką herbaty. Wieczorami uwielbiam pić herbatę z filiżanki, tylko z filiżanki, natomiast rano piję ją z takiej miseczki do maczy i tak mi właśnie smakuje. I chciałam Wam zwrócić na to uwagę, bo moim zdaniem bardzo jest to ważne, z czego pijemy herbatę. Inaczej smakuje w kubku i mi na przykład w kubku smakuje tylko kakao i kawa zbożowa, natomiast w filiżance czy w takiej miseczce smakuje mi herbata, tak jak woda smakuje mi tylko w szkle i nigdy nie w plastiku. Zwróćcie na to uwagę, bo to naprawdę czasami może zmienić zupełnie smak tego, co pijemy. Herbata, którą chcę Wam dzisiaj zaproponować, będzie się składać z kilku niezwykłych przypraw. Przypraw, które były doceniane już od wielu tysięcy lat w medycynie choćby chińskiej czy ajurwedyjskiej. Mają właściwości mocno rozgrzewające, czyli na tę porę roku są po prostu idealne. Mają wszystkie te składniki są silnymi antyoksydantami, mają właściwości przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, przeciwzapalne. Zresztą sami zobaczcie, z czego się składa ta nasza herbata. Co ja tutaj dodałam? Imbir, świeży imbir, 3 takie plasterki imbiru. I teraz przyprawy, których możecie dodać w zależności od swoich upodobań. Zaraz Wam powiem, jak ja dodałam. Są to goździki, kardamon, cynamon cejloński i kurkuma. Dodałam pastę z kurkumy, ale normalnie wkrajam często taki korzeń, surową kurkumę, jeżeli mam ją w domu. Kardamon, który jest po prostu silnym antyoksydantem, ma tak dużo właściwości też leczniczych ta przyprawa i jest przede wszystkim przepyszna, aromatyczna i ona u mnie króluje w tej herbacie razem z cynamonem cejlońskim. I tylko jeżeli dodajecie cynamon, to tylko ja zawsze mi chodzi tylko i wyłącznie o cynamon cejloński, który jest słodszy w smaku, jaśniejszy ma kolor i jest po prostu przepyszny i ma dużo też właściwości leczniczych. I goździki zmielone, mogą to być też całe takie główki tych goździków, natomiast goździki są bardzo intensywne w smaku, więc uważajcie, nie dodawajcie ich za dużo. Ja zawsze dodaję goździków najmniej. Można tutaj też dodać szczyptę gałki muszkatułowej. Wszystko dodajcie, spróbujcie i spróbujcie znaleźć proporcje i dodać najwięcej tego, co Wam najbardziej smakuje. I u mnie to jest właśnie kardamon i cynamon, świeży imbir i woda. Ja już przygotowałam wodę, zanim zaczęłam filmować.
Więc ona już trochę przestygła, był wrzątek, teraz jest taka mocno ciepła. Nie powinna być moim zdaniem wrzątkiem, ale taka gorąca, ale taka, żebyśmy mogli już ją pić. I ta herbata, chcę Wam zaznaczyć, moim zdaniem nie jest smaczna, gdy przestygnie, więc najlepiej jest ją pić taką właśnie ciepłą. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie ją posłodzić, ale ja uważam, że jest to absolutnie zbędne w tym przypadku, ponieważ ona naprawdę smakuje pysznie. Spróbujcie, bo ja się kiedyś podchodziłam do tego, wydawało mi się, że nie można zrobić takiej herbaty z przypraw, że to będzie wstrętne. To naprawdę nie jest wstrętne, to jest pyszne. Ja gdy wychodzę z domu, często zabieram sobie taką herbatę w termosie, właśnie dlatego, żeby była gorąca. Jak mam akurat taki dobry, fajny, taką butelkę termos, która gdy rano wleję gorącą herbatę, to jeszcze po południu jest mocno ciepła, bo gdy przestygnie, to naprawdę jest niezbyt smaczne. Także pomyślcie o tym, bo to jest fajny napój, gdy wychodzimy, gdy jest zimno i musimy gdzieś jechać. Wrzucamy te wszystkie składniki do tej wody, mieszamy, chwilę czekamy i pijemy. Mam nadzieję, że ta herbata Wam zasmakuje i że skorzystacie z tego przepisu tak licznie, jak było w przypadku pasty z kurkumy i złotego mleka. Bardzo bym była szczęśliwa. Jesienią to są wspaniałe i tak proste przepisy i tak dobrze działające na nasze zdrowie, no i na samopoczucie. Mam nadzieję, że skorzystacie z niego, że dostanę równie dużo komentarzy i że będzie Wam się, przede wszystkim, że będzie Wam to smakować. Na dzisiaj Wam pięknie dziękuję, życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!